I przyszedł nasz deserek. Cześć, przyjechaliśmy jeszcze sobie na plażę w Jarosławcu, bo dzisiaj już ostatni dzień jesteśmy w Jarosławcu. Uciekamy do Łeby zaraz. Jesteśmy już spakowani, ale przyjechaliśmy sobie jeszcze e, troszkę dalej niż tam mieliśmy kwatery. Zobaczcie, jak tutaj plaża wygląda po tej stronie. Zaraz wam pokażę, bo właśnie schodzę na nią. No i jesteśmy na plaży w Jarosławcu.
W jakimś takim dziwnym kształcie, że tam mamy wąsko, tu mamy wąsko, a przed nami bardzo szeroko.
No tu jest szeroka w tym miejscu. Tam dalej, może przybliżę, może mi się uda.
Tam jest w kierunku Darłówka, tak się
Tam widać, że znowu się zwęża ta plaża. A tu jest bardzo szeroko. W tą stronę też jest wąsko. Tu jest w ogóle taki falochron zrobiony cały. I w tamtą stronę jakbyśmy poszli, to... Przyciemnię trochę. I w tamtą stronę jakbyśmy poszli, to tam dojdziemy do tych kwater, tam gdzie schodziliśmy, gdzie były te kamienie. I tam też jest wąziutko. Ale tu jest całkiem, całkiem. Tylko nie wiem, czy ta część tutaj, którą widzicie, to ja nie wiem, czy ona się tutaj w jakimś stopniu tymi falami nie zalewa, chociaż nie wygląda na to. Ludzi trochę tutaj spaceruje sobie. Dzisiaj chyba mniej wieje niż wczoraj. Dzisiaj nie jest tak porywiście jak wczoraj. Dobra. Skocz na parawan do samochodu.
Nie mamy.
Jak to nie mamy? Je wziąłem.
Nie zabraliśmy parawanu.
Wziąłem specjalnie, bo wiedziałem, że będzie wiejało.
I dlatego nie możemy leżeć i się opalać.
No właśnie, wszystko wina taty.
Wiedziałem, że będzie lało. Lało, wiało.
No.
Paulina wygląda jak Eskimos na tej plaży, ale jeszcze śniegu nie ma.
No i co z tego? Jest mi ciepło.
My się teraz już zbieramy z Jarosławca, uciekamy do...
Łeby?
Jedziemy sobie właśnie do Łeby, też tam jednodniowy pobyt będziemy mieć w Łebie. Spróbujemy pójść na wydmy, zobaczymy, czy nam się uda.
Wydmy.
A później jedziemy dalej. Na razie na jeden dzień lecimy do Łeby. Tutaj to wejście na tą plażę też jest takie dosyć wysokie. Się wchodzi po takich schodach. Tam, tam, tam się idzie do samej góry. Mapkę Jarosławca, to nie jest za duże miasteczko. A my jesteśmy chyba tutaj na tym właśnie zejściu na piątce. I tu jest taka szeroka ta plaża. A kwatery mieliśmy tutaj, przy przystani rybackiej. I tutaj ten, ta, ta część była kamienista i tutaj jest też jakiś chyba wał taki zrobiony, więc tutaj za bardzo nie ma leżenia. Więc jak ktoś chce przyjechać, ten to tu, albo tu w tą stronę jest też pewnie trochę więcej plaży.
No i tu jeszcze jakieś atrakcje, co tu można zobaczyć. Dobra, zaparkowaliśmy auto tam, uciekamy. Jedziemy do Łeby teraz.
Dojechaliśmy do Łeby. Niestety nie pójdziemy już na ruchome wydmy, ponieważ dojechaliśmy bardzo późno.
Przez mamę.
Przeze mnie. Od razu się przyznaję. W Jarosławcu zostawiłam na kwaterach wszystkie dokumenty, książeczki zdrowia, kalendarze, recepty, wszystko związanego ze zdrowiem. I przypomniałam sobie siedemdziesiąt kilometrów za Jarosławcem, około tam trzydziestu pięciu kilometrów przed Łebą. No i chciał, nie chciał, wróciliśmy do Jarosławca i z powrotem tą drogę pokonaliśmy. Także w samochodzie spędziliśmy prawie całe przedpołudnie.
Tak było, a teraz jesteśmy, przyjechaliśmy sobie jeszcze, za, żeby było, jest koło piętnastej, więc przyjechaliśmy sobie za Widnego jeszcze na plażę. Zobaczymy, jak plaża wygląda w Łebie, bo jesteśmy tu tylko praktycznie dzisiaj.
Do jutra.
Do jutro rano wyjeżdżamy, dalej jedziemy. No niestety Paulina tutaj nam trochę przygód zafundowała, więc nie mamy za dużo czasu w Łebie.
Więc...
Idziemy na plażę teraz, zobaczymy, jak plaża wygląda.
O,
No i dochodzimy na plażę w Łebie.
ale fale.
Wiatr dalej wieje mocny, ale zaraz zobaczymy, jak plaża wygląda.
Ale fale.
I tak się prezentuje plaża w Łebie. Też bardzo ładna jest plaża. Szeroka. No i jesteśmy nad morzem, doszliśmy do morza.
Ale tu rewelacja jest! <laughs> Jak to fajnie!
Plaża jest bardzo ładna. Szeroka, jak widzicie tam za mną. Tylko wieje. Więc zakładam kaptur.
Ej, uważajcie!
Jak pa...
Rewelka, rewelacja, strasznie mi się to podoba.
Tak, fajnie.
Chyba w wakacje tu przyjadę. <laughs>
No trzeba tutaj... Tutaj w, w Łebie jest chyba nawet sporo kempingu, więc może na przyszły rok
Hejo.
Siema.
przyjedziemy do Łeby.
No, bardzo ładna plaża.
Dobra, teraz, teraz pokażę wam morze.
No, bardzo.
I spora bryza od morza, ale fale też są spore. No i plaża jeszcze. Ładna, naprawdę ładna tu jest w Łebie plaża. Nic, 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 nic dziwnego, że tyle ludzi tutaj przyjeżdża.
Bardzo dawno nie byliśmy w Łebie, zapomnieliśmy, jak ta plaża wygląda.
Przyjechaliśmy na kwaterę. Paulina poszła tam załatwiać, a my gdzieś tutaj będziemy spać, albo w tym, albo w tym mniejszym. Zaraz się okaże. No i jesteśmy w tym małym domku. Tutaj.
Zaraz się rozpakujemy, to pokażę wam, jak wyglądają tam na górze. Sam nie byłem. O, to się trochę ubrudziło. Musimy zanieść bagaże na górę. Idziemy zaraz na miasto. Bagaże już wniesione, teraz wam pokażę, jak wyglądają te kwaterki, na których jesteśmy tutaj jedną noc. Dobra, zacznijmy sobie od początku, czyli od kuchni. Jeszcze nasze bagaże stoją, tu jakiś stoliczek do siedzenia.
Gdzie są te klucze?
Tutaj jest jedna sypialnia, ja mam chyba klucze. To jest jedna sypialnia z podwójnym łóżkiem.
Daj mi to trzeba zamknąć.
Tu jest... Co tu jest? Tu jest chyba... A, tu jest łazienka. Tak wygląda łazienka. Całkiem spoko. Tu jest osobno toaleta.
Powiedział, on powiedział rezerwuję.
O, i tu jeszcze jest druga sypialnia, trochę większa, z innym światłem, więc trochę na niebiesko świeci i wojna o łóżka jak zwykle.
Ale jak on powiedział, jak on powiedział, że w Toruniu rezerwuję łóżko, to ja mu oddałem. I to jest moim zdaniem nie fair. Ja cię tutaj.
To jest nawet spora.
Wy macie praktycznie ide-
A my tam, tak?
No obojętne, no co to jedna noc tylko.
Ale mi chodzi o to, że ja weszłam pierwsza, powiedziałam, że rezerwuję to łóżko i Oliwier teraz mnie zajął.
<laughs> Oliwier już się złapał trzymać, przywiązali go do łóżka i
Nigdy, nigdy tego łóżka nie puszczę, jest zbyt miękkie, ten materac jest zbyt fajny.
A jest mam, to jest nie fair.
Jeszcze Paulina wam powie, ile za to płacimy. Paulina, ile... O Jezus, mi się wywaliło buty.
Tu nastąpiło małe zamieszanie.
Co, nie Booking nam nie przyjął rezerwacji, tak? Jak?
Nie, tu nastąpiło jakieś małe zamieszanie, albo Booking nie przesłał, albo córka tej pani coś nie powiedziała, bo pokazałam to potwierdzenie. Generalnie miał być dla nas inny pokój, ale on był tam nieogrzany ani nic i, i ta pani nie chciała nam go jakby dawać. I ponieważ do tego pokoju przyjeżdżają jutro, a my tutaj na nockę jesteśmy, to te osoby to wpuściła nas tutaj, tylko że musimy wcześniej rano wyjechać.
A to jest bardzo ładnie.
Ale to co, tak to standardowo byśmy mieli jakiś inny pokój?
No z tego co zrozumiałam, to tak.
A za, za ten ile? Ogólnie za to wyszło?
No i generalnie, ponieważ miałam sto sześćdziesiąt złotych zarezerwowane przez Bookinga, no to zapłaciliśmy sto sześćdziesiąt złotych.
No to ciekawe, ile kosztuje normalnie, nie? Skoro pani nam tutaj go dała. No, taki dosyć, dosyć standard fajny nawet.
No nie wiemy. Taki apartament bardziej.
Na miasto idziemy coś poszukać, jakieś knajpki, coś zjeść, bo jesteśmy głodni. Tak się z tej strony prezentuje. A nazywa się to, nie wiem jak to się nawet nazywa. Zaraz wam Paulina powie, bo okolica taka sobie. Ale jesteśmy praktycznie w centrum. <clears throat> Tutaj dojdziemy tą ulicą, coś tutaj tną. Takie dźwięki. Tutaj tą ulicą sobie przejdziemy i jesteśmy w centrum. Ta choinkę mają fajną.
Jest przecena na Wi-Fi.
Fajna, nie?
No.
Ej, a oni to tak fajnie to zrobili.
No.
Z łańcuchami.
Kurczę, ej, to, to są te, takie wieńce, co my obtaczamy.
Girlandy, to są girlandy, dokładnie.
Uuu. Deszcz chyba zaczął padać.
Słyszysz?
Co, nie idziemy tam?
Ja nie wiem.
No chodźcie!
Przejdziemy się kawałek i zobaczymy.
O, jest groch odzieżowy, labirynt. Tato, pstrykaj.
Psiaki. No nagrywam.
Fajnie.
Też bym poszła chyba w tamtą stronę.
O, jakie słodkie szczanie.
Pieski. Tutaj to tak wygląda, jakby umarło to wszystko. Może pójdziemy w drugą stronę, co?
Patrz na to, o.
Idziemy, Paulina, w drugą stronę?
Tato, zobacz.
Mhm, tak, pójdziemy.
O, jaki słodziak. No ale mocniej go aż.
Zmniejszam jasność, bo Paulina ma ekran ustawiony na maksa.
E, jesteśmy tu, tu mamy kwatery. To co, w tą stronę pójść?
Ten delta sobie na miłość.
Bo jak myśmy jechali?
No, chodźmy tam do góry, po prostu przejdźmy tam do góry. Idziemy w tamtym kierunku, podjaśnię trochę, żeby było widać.
Tutaj jechaliśmy.
Idziemy tam, w tamtym kierunku. Szukamy znowu jakiejś knajpki do coś zjeść. Ale niestety w tych nadmorskich miejscowościach jest tak, że ogólnie ciężko tutaj coś znaleźć. Chyba że jest jakieś właśnie takie większe miasteczko jak typu Łeba. Wtedy jest większa szansa. Jak jechaliśmy, to widzieliśmy, że tam z przodu właśnie są jakieś knajpki potwierane. Pójdziemy tam i zobaczymy. Robi się pomału ciemno, ale znaleźliśmy knajpkę, która jest tam za mną. To białe, świecące. Zobaczymy, co tam jest, jakieś dania regionalne. Wejdziemy, to wam pokażę, co tam można zjeść. Pewnie też tutaj zjemy, bo nie chce nam się za daleko chodzić. A nie ma tu też za dużo lokali otwartych. Zobaczcie sobie, jak wygląda tutaj ten deptak w stronę plaży. Tu wszystko jest już zamknięte, albo nie działa, albo pozamykane, więc nie ma jakiegoś tutaj wyboru. Ten jeszcze lokal jest tutaj czynny, więc idziemy do niego. Pizzeria smażalnia. Pizza.
No
Pa, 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 pa.
No.
Tutaj to śniadanko można zjeść. Przystawki.
Ej, to jest...
Ryby, dodatki. Dania główne, mięsne
Ale nie.
i rybne.
Napoje. No, napoje jest sporo. Laura, chwal się, co zamówiłaś.
Pierogi ruskie.
Oliwier, co zamówiłeś?
Ym, y, nuggetsy.
Paulina? Z podświetloną twarzą.
Dorsza.
A, ty dorsza sobie zamówiłaś, a ja sobie wziąłem schabowego.
Pieczonego.
A do picia zamówiliśmy sobie wino grzane. Dwa winka. Nie pij. Nie pij, Paulina. I co, dobra?
Bardzo.
Paulina jak zwykle rybkę, dorszyka. A czemu wziąłeś ze śmietaną?
Bo był jedyny pieczony.
Sporo porcja. Ja zobacz.
Dwustugramowa.
Takie coś. Jeszcze, jeszcze Oliwiera.
Fu, co to jest?
I Laura pierogi ze śmietaną.
Śmietana.
Ja się odchudzam, nie mogę.
Musiałaś brać śmietanę?
Ja nie, nie mogę z śmietany.
No zjesz niestety.
Nie, bo ja jestem na diecie, no.
Nina się zastanawia, czy wziąć deser jeszcze.
Aha, miałam pokazać, ile mamy dzisiaj?
Co, ile masz dzisiaj kalorii?
Ja mam dzisiaj. Dzisiejsze moje kalorie.
Czekaj, muszę przyciemnić, bo nie widzę. Ile masz dzisiaj przekąska? A, ma tysiąc kalorii, a może z... ile? tysiąc siedemset.
Mogę jeść tysiąc osiemset trzydzieści osiem, a mam tysiąc pięćdziesiąt osiem.
No to jeszcze masz dużo.
To co, Pawlowa? A tobie ile zostało?
Szarlotkę.
A mi dużo zostało.
Ja szarlotkę zjadłem.
Ja też mam tysiąc siedemset.
Jak masz tysiąc siedemset zjedzone?
No zjedzonych, ale ja mogę prawie trzy tysiące zjeść.
To Pawlowa na pół?
No dawaj tą Pawlowę weźmiemy, zjemy jeszcze deserek.
A wy chcecie szarlotkę?
Dobra, Pawlowa i poszła i szarlotka dla Laury.
A wy szarlotkę na pół?
Ej.
Jedzenie zjedliśmy, obiad był dobry, bardzo dobry. Wszystko pozjedzone.
Oprócz jednego pierożka.
Zamawiamy deser. I przyszedł nasz deserek. Pawlowa, deser Pawlowa. Bita, nie, jak to jest? To nie jest deser? To
Bita śmietana, beza, mascarpone.
A co jest nasze, Laura?
Beza Pawlowa. A Laura, ty co sobie wziąłeś?
Z Oliwierem szarlotkę. Mam nie jedz.
Mogę lody?
Szarlotkę. A to jest na ciepło szarlotka?
Nie jedz. Nie jedzcie.
No czemu?
A czemu ma nie jeść?
Ja muszę zdjęcie zrobić.
A, Laura będzie zdjęcie robi.
Jezusie, ja jestem głodny. Dobra, jem.
Dobra. Przy okazji powiem.
Mam.
Piszcie, no i nadaj do mojego słowia. Wbijajcie na naszego Instagrama.
A jakiego mamy Instagrama?
Y, nasz podłoga karawaning. Ale link będzie w opisie.
Laura prowadzi.
W opisie będzie.
Napisz no i po diecie.
<laughs> No.
No ja mam zaledwie dwa i pół.
No i jesteśmy po jedzeniu już. I zapłaciliśmy, zaraz wam pokażę.
Tutaj zapłaciliśmy sto siedemdziesiąt pięć złotych z deserami.
Nie.
Zamówiliśmy, muszę się schować, bo deszcz pada. To co widać, plus desery, plus napoje i zapłaciliśmy sto siedemdziesiąt pięć złotych. A teraz idziemy na spacer, musimy spalić kalorie.
Deszcz pada.
No pada deszcz właśnie.
W drugą stronę idziemy.
I to leje, nie pada. No i doszliśmy na kemping Amber. Ambre, nie Amber, sorry. Ambre.
Tam jest kemping.
Ambre numer czterdzieści jeden. A Paulina jeszcze chce iść na jeszcze jeden. Kemping przy morzu. A za dużo to tu nie widać. Stoją tutaj jakieś na boczku przyczepy. W kempingu nie widać, bo co ma być widać, jak jest ciemno.
Ale robimy rekonesans na wakacje.
No.
Może byśmy tutaj przyjechali.
Może w tym roku Łeba.
Może w tym roku Łeba.
Bo już byliśmy na tym kempingu, nie? Kiedyś byliśmy.
Tak. Kilkanaście lat temu.
Nie pamiętamy, czy na tym, czy na tamtym, tamtym.
Wydaje mi się, że chyba na tym, ale nie wiem.
Oj, wróciliśmy właśnie z wojaży po Łebie. I zobaczcie, co znalazłem. Co znalazłem w szafce. Ta-ta! Ładny prezent. Nie żartuję, przyniósł Mikołaj. Może jest chwilka, to można się spokojnie się napić. Pokażę wam jeszcze tutaj wyglądają te pokoje. A co wy tutaj robicie?
A ja sobie tutaj gram w Forta.
Co to za gra jest?
Fortnite.
Fortnite. Oliwier muci na moim kompie, na moim laptopie Fortnite'a. To niestety nie ma tu internetu, więc lecimy na zwykłym, na modemie zwykłym i zobaczymy, czy to da radę coś tutaj.
O. No.
A jeszcze wam nie mówiłem, bo Oliwier też nagrywa. Oliwier, co ty nagrywasz? Też filmiki na YouTube, tak?
Tak jest.
I jaki jest ten twój kanał? Jak się nazywa twój kanał?
Dziki.
Dziki, a możesz nam pokazać?
Pewnie.
Pokaż.
Och, tutaj.
Pokażę wam. A, ty już tu jesteś na tej stronie. O, tu się kanał się nazywa tak.
No.
Dziki. Oczywiście tutaj dopiero początki Oliwiera. Jak coś, jak coś to podam linka gdzieś tam na dole w opisie do jego kanału.
No, całkiem takie skromne.
Jak ktoś będzie chciał, to niech sobie wejdzie i zobaczy. No to chyba twoja ulubiona gra, co?
No.
Dzisiaj też nie, ma, nie posiedzimy za długo, bo tutaj mamy chyba, nie, Paulina, do jedenastej, nie? Do której? Do dziesiątej musimy zwolnić pokój, bo trafił nam się tak trochę fuksem ten, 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 ta kwaterka. Miało być co innego, no ale niestety booking zawalił i wyszło jak wyszło. Oczywiście dla nas na plus. A jutro musimy o dziesiątej opuścić i jedziemy jutro do Gdańska. I w Gdańsku już zostaniemy do Sylwestra. A więc oglądajcie nas dalej i subskrybujcie kanał. Cześć i trzymajcie się.